Cześć, witajcie. Dziś będziemy wymieniać świece we Fieście. Zaczęło falować na obrotach. Szarpał, jak się powoli jedzie, już zaczynał szarpać. Byłem wczoraj na komputerze. Okazało się, że trzeba tutaj zapłon, że zapłon wypada i trzeba wymienić albo świece, albo kable, albo iskrownik, albo wszystko razem. Ja zacznę tutaj po najmniejszej linii oporu. Wymienimy sobie dziś świece. I już przygotuję sobie, zaraz Wam pokażę, jak będę to robił. Żeby wymienić świecę w samochodzie Ford Fiesta 1.4 benzyna z 12 roku, nie trzeba wiele, prosta sprawa. Ja już tu sobie trochę przygotowałem, żeby nie przedłużać filmiku. To zaczynamy. Zdejmujemy kable od świec. Wychodzą dość ciężko, ale się da. Hop, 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 hop. Żeby nam nie przeszkadzały, zdejmujemy sobie z iskrownika i już. Cyk, całość tu wykładamy. Możemy sobie zerknąć i ocenić stan, czy tu czasami coś podejrzanego nie jest. Wszystko jest ok. W celu popuszczenia świec ja mam taki klucz przygotowany sobie i taką przetyczkę, że tak powiem, bo tak mi spasowało. Wkładamy. Cyk. Puściło. Wykręcamy świecę. Ja już je czyściłem przepustnicę, ale na nic się to zdało. No i zobaczymy, będziemy teraz wymieniać te świece. Jeśli będzie ok, to fajnie. Jeśli nie, to będziemy musieli dalej zmieniać. Dobra. Pierwsza. Wyciągamy tu gotowe. Kupiłem NGK, mówili, że bardzo dobre. Zobaczymy w ogóle, czy to jest to, czy nie. Jest nawet. Nawet pasuje. Dobra. Wsadzamy. Najlepiej sobie już jedną tego. I przykręcamy.
No już tu miałem popuszczone te śruby, żeby nie przedłużać filmiku. Odkręcimy sobie to wszystko. Jest utworzony ten silnik, to wszystko, ale tu mieszkamy w takich warunkach polowych, że inaczej nie może wyglądać. To jest cena niezależności i świętego spokoju. Dobra, mamy już popuszczone, wyciągamy, cyk. W sumie konkretnie pokazywało na drugim cylindrze, że coś tam jest nie tak. Ale czy ja wiem, który to jest drugi cylinder? Mogę nie wiedzieć, skąd mam to wiedzieć, nie? To jest mechanik. O, żeż ty w mordę. Ajajajajajajaj. Się kładzie tam, gdzie nie ma. Muszę jakieś szczypeczki poszukać. Dobra, mam tu mniejsze kombinereczki. Chyba sięgniemy. Sięgnęliśmy, dobra. O, tam tylko chodzi o to, żeby ładnie celować. To dobra, super wyszło. No, jestem ciekaw, jak to tu będzie wyglądało. Czy to pomoże, czy nie pomoże. Chciałbym, żeby pomogło, bo jednak same świece kosztowały mnie 50 zł. A już tutaj następne rzeczy takie jak kable i iskrownik to już są droższe rzeczy. Nie chcę tam kupować najtańszych, bo to auto mamy od nowości. Chciałbym, żeby długo nam służyło. A jak będzie? Zobaczymy.
Autko fajne, bardzo dobrze się sprawdza. Mogę szczerze polecić. Mamy 115 tysięcy kilometrów najeżdżone już nim. Jest ok. Dobra, dokręcamy. Gdyby była taka grzechotka, to by pasowała, ale akurat nie mam, kurde. O, jestem z tych ludzi. Ups. Dokręcimy. Na oko. Do oporu. Kurde, rzeźbienie, cudowanie, kurde, sranie. Ups. Dobra. Mamy to. Pokażę wam te kable. Zobaczcie, tu jakieś wyłamane, a tu poobżerane. Kuny leśne. To są szkodniki. Dobra, zakładamy. Zakładamy wszystko, co chcę. Pach, pach. Rachcia. Hops. Hops. Wskoczyło, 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 wskoczyło. Hops, wskoczyło. Hops, hop. Dobra, sprzątamy, odpalamy i sprawdzamy.
Co wam powiem? Chodzi super, fajnie. Także wymieniłem tylko świece i autko zaczęło na nowo żyć. Cieszę się bardzo, nie muszę większych kosztów ponosić. Do następnego, hej!